Witamy serdecznie cały powiat grójecki, bo tak naprawdę to tą akcję zaczęliśmy w powiecie grójeckim i w powiecie grójeckim zakończymy ją. Myślę, że dzisiejszy dzień jest dla nas bardzo szczęśliwy. Mamy tu dokumenty, mamy autokar, który tak naprawdę od dzisiaj będziemy zaczynali go przerabiać na szpital mobilny. Trochę mieliśmy koncertów, trochę mieliśmy jakichś akcji, które nam umożliwiły kupić ten autokar, a teraz taką całą rodzinką, chociaż u nas jest tylko cząstka, ale tą rodzinką będziemy próbowali ten autokar właśnie przekształcić w szpital mobilny i oczywiście go oddać Fundacji Szpital na Majdanie w Kijowie. Nagrywamy ten taki krótki filmik, wzmiankę tylko dlatego, żeby po prostu zaapelować do wszystkich, bo jeszcze takie grosze trochę jeszcze nam brakowały, ale właściciel nam po prostu oddał już ten autokar. Jeśli kto ma chęć na remont, na jeszcze spłatę tego autokaru wpłacić, bardzo zapraszamy do wpłaty, a przede wszystkim czujmy się, jakby to był cały nasz społeczeństwa naszego grójeckiego dar. Jeśli ktoś chce pomóc w przerobieniu, jest mechanikiem bądź taką złotą rączką, zapraszamy do nas. Przemysłowa 3, Madzi Plac, tutaj <laughs> bardzo znany, i zapraszamy codziennie wieczorami, będziemy tutaj jego przekształcać. Także co, ślicznie dziękujemy za to, co do dzisiejszego dnia udało nam się uzbierać. Przede wszystkim to jest wasze dzieło całego powiatu grójeckiego. I co, my czekamy na was tutaj właśnie na placu, na Przemysłowej 3, jeszcze raz powtórzę, i będziemy go przekształcać i jakieś takie te wiadomości bądź filmiki z tego przekształcenia będziemy starali się robić i wam po prostu informować. Także co, do miłego zobaczenia. Autokar jest naprawdę świetny, bo jak zobaczycie w przebitkach, tu koleżanka Monika już go wypróbowała, przejechała się do przodu, do tyłu, baliśmy się, że wyjedzie do Domu Kultury i nas tu zostawi, ale jakoś tego, myślimy, że <laughs> odwieziemy ją sami. Także do miłego zobaczenia w kolejnych filmikach. I na zakończenie dziękujemy!
Dziękujemy! I hurra!
<laughs>